Halo, halo, kłania się Stachu. Witam i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka przygody z grą Assassin's Creed Valhalla. Jak zapewne zauważyliście, <clears throat> akcję związaną z zamachem na Gorma wrzuciłem w porannym odcinku związanym, czy powiedzmy okazującym eksplorację Vinlandii. Wszystko dlatego, że spodziewałem się, że akcja z nim będzie jakoś bardziej zaawansowana, a nie jakoś tak, a tymczasem wyszła jakoś tak bardziej z przypadku. Ponadto cała eksploracja była związana z tym, że musiałem zdobyć odpowiednie surowce, żeby móc się w ogóle w jakąkolwiek broń zaopatrzyć, czy w jakikolwiek pancerz. No i niestety tak to zostało przez twórców gry rozwiązane, że w trakcie eksploracji następował kontakt z Gormem, no więc siłą rzeczy od razu już go usunąłem, zlikwidowałem, żeby nie przeszkadzał. No, co nie zmienia faktu, że to dość mocno skomplikowało, że tak powiem, cały dotychczasowy układ odcinków. Powiem Wam tylko tyle, że w trakcie eksploracji zdobyłem wystarczającą ilość surowców, żeby zaopatrzyć się w łuk, którego nie miałem na początku, a do którego zdobycia potrzebne były sztaby węgla, sztuk, nie pamiętam ile, ale kilka. Także musiałem kilka sztuk sztab węgla zdobyć, żeby zdobyć łuk. Na początku kupiłem sobie, za pierwsze surowce, jakie miałem, kupiłem sobie taki maczugo toporek. Zaraz wam zresztą pokażę. Łuk to jest łuk oczywiście łuk łowcy, no ale musiałem najpierw zdobyć surowce, żeby go w ogóle móc zdobyć, więc początki eksploracji i zdobywania tych surowców były ciężkie, bo miałem do dyspozycji tylko taką maczugę z takim dziwnym kamieniem. No i dosyć musiałem się trochę namordować. Grunt, że wszystko się udało. Dokupiłem sobie karwasze i dokupiłem sobie spodnie. No, z tego prostego względu, że one nie wymagały dużej ilości ani surowców, ani żadnych surowców, nazwijmy to, zaawansowanych. No łuk kupiłem, bo bez łuku ciężko się ogólnie walczyło. Samym tym toporkiem. Więc no, na łuk musiałem się skusić, tym bardziej, że te wszystkie obozy, które Tutaj jeden, drugi, trzeci były rozsiane po różnych rejonach. Były dosyć mocno, dosyć silnie strzeżone. No i łuk się naprawdę przydawał, żeby wyeliminować chociaż część wrogów. W każdym razie, jak widzicie, mapa jest już czysta. Odkryłem wszystkie bogactwa, odkryłem wszystkie tajemnice. Więc zakładam, że na tym kończy się przygoda w Vinlandii, ale czy tak naprawdę jest, to się zobaczy. Także jak widzicie, jestem w tej chwili w okolicach wybrzeża, tam gdzie zaczynałem przygodę. <clears throat> Idziemy do Olafa, z którym mamy do pogadania. Zapraszam oczywiście do oglądania, do zostawienia łapki w górę pod filmem, komentarza, no i lecimy. Olaf tam sobie siedzi. O, coś tutaj odkryłem, czy powiedzmy znalazła się nowa roślinka do uzupełniania życia, czyli czarny bez. Miałem też taką sytuację, że napotkałem kilka niedźwiedzi w kupie, tak normalnie w trakcie przechodzenia z jednego miejsca do drugiego, kilka niedźwiedzi w stadzie wzięły mnie, niby mnie zabiły, ale okazało się, że odnaleźli mnie lokalni mieszkańcy, czyli Indianie, wyleczyli mnie, no i grałem dalej, także jesteśmy tutaj u Olafa, lecimy, będziemy z nim rozmawiali.
No need to hide now, Olav. Gorm is dead.
Gorm? Dead? By your hand?
He paid a bloody price for broken honor. I will not say more. Return to your sister.
Oh, I will. Yet I would first join the villagers at their fire. They tell stories and I like to listen, though I do not hear.
Story time. Telling sagas of their own.
Yes, yes! They tell stories. Yes, come, listen.
No dobra, czyli jeszcze idziemy, posłuchamy, coś tam Indianie ciekawego nam mówią. O ile cokolwiek zrozumiemy.
Sok Raróntonte wahshakohró:ri' ne Iottsi'tsíson. Wahèn:ron', "Hao', thoiétene' tsi nón:we rotisken'rakéhte tionkkwehrohtakwá:ni. Tehni'tsà:ron ki' thothnì:takwe'. Iah tehniká:nere' tsi iohsòn:waien tánon' akwé:kon kahsonwahón:tsi. Iottsi'tsíson iakotatenekwahntowá:kon tánon' raróntonte' iehsón:ne ì:rate'."
Sok ki' ohsòn:wakon ia'ontke'tò:ten áhienhrek tokatkahné:kare. Thontaiawénhstsi rarón:tote' iahshakó:rake'. Ohsòn:wakon ia'eién:ta'ne' ne iotsi'tsíson tsi wa'akoien'tenhátie' wa'eienhá:ton' tsi nahò:ten wa'ekwé:ni'. Niia'tekahtèrake' ia'é:hawe' tsi ia'eién:ta'ne' tsi tetiotshonwà:karas.
Káts kahnerá:ken, takwakaratón:hahs.
I do not understand. Oh, you want me to tell a story? All right. Let me think. A story of betrayal, of selfish malice, and of gods who act as spoiled children. Of all our many gods, it is Odin who is the most revered. He is the All-Father, the High One, the Wise King. But for all his glories, he can also be the most elusive of his kind. Selfish, solitary, stubborn, even cruel. In days long gone, it came to pass that Odin's son Balder died suddenly, felled by his only weakness, mistletoe. Believing his son's death an accident, Odin sent a message to the Jotun, Hel, asking her to return his beautiful boy to life. Hel agreed, but on one condition. Only if every living creature in the nine worlds shed a loving tear for Balder. At once, Odin sent word to every corner of the world, asking all to weep for his beloved boy. And all did. But one. A Jotun named Thok refused to cry for Balder. "Let Hel keep what she has received," Thok said with malice. And that was that. Balder was gone forever. Sent on a funeral ship across the sea, buried in Midgardr, amid trees and rocks.
What Odin did not know is that Thok was none other than the trickster Loki in disguise, a god he knew as a friend. Worse still, it was Loki who led Baldur to his death by a sprig of mistletoe. All these tricks and feints Loki had conceived. Some say it was in Loki's nature to be so cruel. Others argue it was revenge for deeds done by Odin to Loki and his children. There is a third view, that all these acts, kind and cruel, were sown long ago in the pattern of their lives. That we are not the authors of our own destiny, but only its readers, and that we... Oh. <gasps> That we should fight against this view, for it is deeply unwelcome.
Enkwakaratón:hahse' ne o'nowara, raoká:ra. Nè:ne oh ní:ioht tsi wa'thate'nó:wia'ke'.
Gorm brought this stone across the Whale Road for a strange purpose. I do not know why, but it seems to belong to this land.
Ióhskats. Kwah rasnonhsà:ke wa'ni'táhere'.
Takwawí:re' ken?
Take it and guard it. May be that one day you will know its purpose. Thank you, each of you, for all you have done.
Aiá:wen's ki' iethi'sóthakon'kénha aiesahahráhten', Kahnerá:ka.
Tak, no i to tyle było z opowieści, tak? <clears throat> Tą magiczną kulę znaleźliśmy przy Gormie. Zapewne ma ona jakieś znaczenie tutaj dla lokalnych mieszkańców, więc może lepiej, że została. Teraz tak, jak tu się, kurde, przedostać? Nie, gdzie ja mam? A, dobra, zwyczajnie. Zwyczajnie do góry, tak? No, co jest? Tej opowieści, którą tutaj Eivor, a tam nie ma czy szybkiej podróży? Nie ma. Tej opowieści, którą tutaj Eivor opowiadała, niestety nie znam.
No ale do Lokiego by to pasowało. Do Lokiego by to pasowało. Bo Loki był do szpiku kości był zły i złośliwy. A co do samego Baldura, no Baldur też powiedzmy, że święty nie był. Także
Frey. What? What? No. Is that...
He is in the halls now.
co tu się dzieje?
I am sorry, Frey.
Jakaś akcja się odbywa?
He died by prey, but he will rest a hunter.
Indyk. A tam coś jeszcze można było? Nie, chyba nie. No, wyjdź mi, zejdź. Dobra, to chyba będzie koniec przygody, bo coś mi się zdaje, że już wrócimy teraz do...
Jora of Jorvik. You shirked your work for quite some time.
Jora is no more. My name is Eivor, a Drengr of the Raven Clan, and my purpose is fulfilled.
Purpose? <laughs> What purpose?
Gorm is dead! The troll is dead!
Olav!
Sister, let us celebrate. Gorm Kjotveson is no more. Slain by Eivor Ravenfriend, Eivor Forest Strider, Eivor Ólavur Saver.
What is this?
I had a long-standing blood feud with Gorm and his clan. It is now laid to rest.
Oh, the skalds will sing of this day. How Eivor traveled far and wide, hunting Gorm along the world's rim.
Songs or not, Gorm is dead. Now I suggest you leave this place. There is no purpose for us here.
I do not disagree. Gorm was a madman and a troll indeed. But he paid us in silver, and that was enough. Brother, are you well? I feared the worst for you.
I am well, yes, oh, so well. And I may stay, to linger one season or two with the friends I have made.
As you wish, brother. And you, Eivor, where will you go? Across the sea with us or back into the woods?
Możemy ruszać, no już wszystko zrobiliśmy tutaj.
I will sail with you. Let's go. Take care of yourself, Olav, in this life and the next.
Goodbye. Goodbye.
Far whence the whale rode before me. Dark are the deeds that brought me here. Fate may bind my bones to this land, but for now, I walk the sea.
Okej, zadanie ukończone, łowieckie trofea. I ukończono wątek Vinlandia. Spodziewałem się, że tutaj coś więcej się będzie działo, ale... No ale niech będzie. Wystarczyło, żeby cokolwiek zapełnić, jeżeli chodzi o grę. Chociaż no tak jak wszystkie te tam prowincje czy hrabstwa miały troszeczkę więcej akcji, tak spodziewałem się, że tutaj coś jeszcze też się będzie działo. A tu wystarczyło obejść wszystko, obejść okolice, pozbierać wszystko, co było do pozbierania, zlikwidować Gorma i do domu. Także no, dosyć, dosyć skromnie. Tu najwięcej czasu zajmowało chodzenie z miejsca w miejsce, bo teren mocno skalisty, dużo się trzeba było wspinać. A same zadania, no to widzieliście, bo wszystko, co odkryłem, wszystko, co zdobyłem, wszystko, co przeżyłem, to już zamieściłem na kanale, także wszystko jest elegancko na bieżąco, przynajmniej w tym momencie. Najciekawsze w sumie doświadczenie była walka z tym łosiem, nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie miałem jeszcze wtedy łuku, więc wrażliwych punktów nie mogłem odkryć, nie mogłem w nie strzelać, no bo nie miałem łuku. Musiałem walczyć z nim tylko tą maczugą. No jakoś poszło. Bez większych strat. Więc nie było aż tak źle.
Now it seems the wind calls me back to Randvi. Best tell her the good news.
To jeszcze z naszą przewodniczką zamienimy dwa słowa? Nie, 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 nie. O, już więcej nie musimy. Więcej nie musimy.
I will be back.
And I will be here.
Jeszcze tu wrócę? Nie mamy po co wracać. Wszystko jest zakończone. Tutaj mamy co? Tutaj jest jakaś pogaducha. Kurczę, no muszę zrobić jakiś najazd jeden z drugim, bo trzeba koszary wybudować dla z wikingów.
Jeżeli chodzi o zadania. Co my tu mamy, jeżeli chodzi o zadania? Nic nowego. Nic nowego, same wszystko to, co było. Tutaj jesteśmy zaopatrzeni na maksa, więc jest wszystko w porządku. Lecimy do Randvi, Randvi sama.
Eivor.
No, nowe wiadomości jakieś? Nie, nic nowego nie ma. Nic nowego. Nic nowego. Tutaj w kącie nic nie było nowego? Nie, tu w kącie nic nie ma. Czasami się warto rozejrzeć, bo co jakiś czas tu się coś pojawia nowego. Także tak jak pojawiły się te, nieważne, pojawiły się jakieś tam zapiski, nawet nie wiem które. Słuchamy.
You've been away for so long.
Were you worried?
Of course I was. Such a long voyage. Did you do what had to be done?
I did. And I'm eager to focus on problems closer to home.
Good.
It is done. Gorm is dead. The Kjotveson clan is wiped from this world.
Good. I would like to hear everything about your journey to Vinland when you have time.
One day.
Okej. Sojusz zawarty. I co teraz? Kolejny sojusz. Kolejny sojusz. Co my tu mamy w zadaniach? W zadaniach nie ma nic w tej chwili. No chyba trzeba zaatakować nowy sojusz, bo no bo co? Coś trzeba robić. Coś trzeba robić. O matko, dobra.
I want to see the Alliance map.
Pokaż mapę sojuszu. Zobaczymy, gdzie tutaj Vinlandia zaliczona. Tu chyba nie było żadnych nagród za to. Essex 160. Tutaj jest wzrost osady. Może tutaj pojedziemy Essex, skoro tak, żeby było po kolei w miarę możliwości. O, bo jest jeszcze Lincolnshire możliwe. O, widzicie. Grantebridge mamy ukończone. Z Nottingham jest 250, to trochę dużo. Weźmiemy sobie Essex na razie.
What of Essex?
We received a summons from the Ealdorman and his Lady of Colchester, requesting you specifically for a matter of great secrecy.
Foreboding. And who is this Ealdorman? One of King Alfred's lackeys.
According to my scouts, he is a man who cares more for his own indulgences than the safety of his people. Approach with care.
Dobra.
I will leave at once.
An alliance in Essex would be invaluable, but go with caution.
No dobrze. Zatem zaczniemy. A co to tutaj? A, myślałem, że coś konkretnego, ale nie. Tutaj nie mamy nic. O, tu się coś pojawiło nowego. Umieścić zapiski siostry Frideswidy. O, tego nie było. Siostra Frideswida to jest pijawka z tego, z Lundenu. Ona rzeczywiście, bo w tej książce rzeczywiście jest mnóstwo różnych i receptur medycznych i powiedzmy sposobów, jak postępować z chorymi. Także no, ona pod tym względem naprawdę miała dużą wiedzę. No ale przy okazji była psychiczna. Bo tak sobie od niechcenia zabijała ludzi. Delikatnie rzecz ujmując. I spójrzmy, co my tu i gdzie my tu. Tak, tutaj jest Essex, jest do odkrycia. Ja będę się musiał teleportować. Tu widzicie, jest całe Kent jest do ogarnięcia. Wszystkie tajemnice są do zrobienia. Tutaj jest fajna rzecz, bo jest na zboczu wzgórza jest wyrzeźbiony wielki wąż. I to jest takie, powiedzmy, taki odpowiednik tych takich wielkich rysunków, które można w Ameryce Południowej zobaczyć też na zboczach gór, których po prostu z ziemi nie widać, bo są takie wielkie, dopiero widać je z powietrza. W Anglii też jest kilka takich rysunków. Nie wiem, czy jest wąż. Wiem, że na pewno w jednym miejscu gdzieś jest koń. Także no tu akurat Europa też nie jest jakimś ewenementem pod tym względem, też można jakieś rzeczy odkryć. W każdym razie będziemy zmierzali do Essex, ale to już sobie zrobimy w następnym odcinku. Tak na spokojnie, dzień dzisiaj dla odmiany taki, no nazwijmy to relaksacyjny. Odcinki krótsze, przyjemniejsze, być może w odbiorze. Także tak to wszystko wygląda. Vinlandia, wątek krótki, akurat skończyliśmy. Także myślę, że skończyć tu będzie w sam raz. Zatem oczywiście zapraszam do oglądania dalszej przygody, bo oczywiście no, tam się będzie działo na pewno więcej niż w Vinlandii. Zapraszam do śledzenia dalszej przygody. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia, cześć.